Marzec miesiącem kobiet w Centrum Janki. Kobiet inspirujących, silnych, realizujących swoje pasje i odnoszących sukcesy. Poznaj z nami ich historię. W krótkich filmach przedstawimy sylwetki kobiet prowadzących swoje firmy w Centrum Janki. Co je napędza do działania? Z jakimi wyzwaniami się mierzą? Co radzą innym kobietom marzącym o własnym biznesie? To będą naprawdę inspirujące historie. Bądźcie z nami. Dziś poznajcie Joannę Krzesińską, właścicielkę wyjątkowego Concept Store Posh z kolekcjami polskich marek.
Kobieta i własny biznes dlaczego? Własny biznes to dla mnie niezależność i wolność. Dodatkowo kocham modę od najmłodszych lat. Mam wspaniałego męża, który mnie wspiera i jest moim biznesowym aniołem stróżem. I tak właśnie powstał Posh. Największe wyzwanie, z którym musiałam się zmierzyć w biznesie, to wyzwanie, z którym mierzę się tak naprawdę cały czas, a mianowicie jak mądrze pogodzić rolę matki, kochającej kobiety i właścicielki biznesu. Rada, którą chciałabym usłyszeć na początku swojej drogi biznesowej, to chętnie usłyszałabym, żeby nie być taką perfekcjonistką i nie skupiać się tak na drobiazgach i delegować trochę więcej zadań, bo dzięki temu mogłabym robić kolejne kroki naprzód troszeczkę szybciej. Do ciągłego rozwijania swojego biznesu najbardziej inspiruje mnie. Dla mnie zawsze największą inspiracją są ludzie. Teraz to moje wspaniałe klientki, to dla nich istniejemy i one są motorem do działania. Staram się, aby nie tylko sprostać ich oczekiwaniom, ale mile je zaskakiwać. Za swoje największe zawodowe osiągnięcie uważam zbudowanie dobrego zespołu, bo to pracownicy tworzą firmę, są jej sercem i jednocześnie odzwierciedleniem wszystkiego, co chcielibyśmy na co dzień pokazać jako Posh. Przełomowy moment w karierze, odejście z korporacji i założenie Posh. Najwięcej zainwestowałam w tworzenie całej koncepcji Posh i zbudowanie zespołu. Najważniejszą zasadą, którą kieruję się w życiu. Chciałabym, aby zabrzmiało to ckliwie, ale zawsze kieruję się sercem i działam intuicyjnie. Jeśli mamy odwagę i wierzymy, że się uda, to po prostu trzeba działać, ale pamiętając o tym, że nie ma drogi na skróty. Konkurencja to dla mnie motywacja. Uważam, że dla każdego jest miejsce na rynku i jeśli masz swoje marzenie i cel, do którego dążysz, to konkurencja ci nie zaszkodzi. Kobietom, które chcą osiągnąć sukces, poradziłabym. Kochane, bądźcie odważne, nie bójcie się gonić za marzeniami. Nie wiem, czy wiecie, ale co trzecia firma w Polsce założona jest właśnie przez kobietę. Także najlepszy moment, aby zacząć, jest właśnie teraz.